All the time coming down is all I see.
Witamy Was po wakacjach w Po Prostu TV, to już 15 odcinek. Nieprzypadkowo we wrześniu jesteśmy w Harcówce.
Nieprzypadkowo jesteśmy w Harcówce, bo to to miejsce, w którym zaczynacie nowy rok harcerski, w którym przeprowadzacie, a przynajmniej zaczynacie pierwszą zbiórkę. To miejsce, w którym robicie nabór i w którym zachęcacie tych wszystkich nowych świeżaków, żeby chodzili na wasze zbiórki w tym roku harcerskim.
Ale wróćmy jeszcze do wakacji, bo w sierpniu byliśmy na pewnej wcale nie małej imprezie dla starszych ludzi. I gdzie byliśmy?
Dla starszych ludzi?
Dla starszych harcerzy.
To był jakiś dancing w Ciechocinku? No, bo nie byliśmy tam razem.
<laughs>
A na poważnie byliśmy na wędrowniczej watrze, w tym roku organizowanej przez naszą chorągiew, chorągiew krakowską. Watra odbywała się, czy swój finał miała w zasadzie na bazie harcerskiej w miejscowości Piaski Drużków.
Kingę Danimatę już, czyli szefową, poznaliście wcześniej.
No.
Byliśmy z kamerą, obserwowaliśmy program, obserwowaliśmy świetną atmosferę wędrowników, kawiarenkę na tropie, a przede wszystkim największą i nie najfajniejszą, przede wszystkim największą i dającą najwięcej możliwości wędrownikom, czyli ludziom powyżej 16 roku życia. No i co, zobaczcie Wędrowniczą Watrę 2013.
Wędrowniczą Watrę 2013.
Oh, I'm so in the mood. You should play me what's good. We can do it all night. Be my spot in the light. No one's looking at us. Feel the adrenaline rush. Move like electrified strings. Vibrate out of the ring. I take care of you as hell breaks loose. I'm not afraid. I'm sound and save me a spot in the light, and I am breaking the ice. Head in the clouds, I am safe and sound. Look out, out of control, watch me rocking the whole ground shake. There's no escape, got to play as it play. Watch me, don't touch me, punch me, don't hurt me, feel me, don't push me, thrill me, but don't kill me. I take Of you as hell breaks loose. I'm not afraid, I'm sound and save me a spot in the light, and I am breaking the ice. Head in the clouds, I am safe and sound. Oh, I'm so in the mood, you should play me what's good. We can do it all night. Be my spot in the light. No one's looking at us. Feel the adrenaline rush, move like electrified strings, vibrate out of the ring. I take care of you as hell breaks loose. I'm not afraid, I'm sound and save me a spot in the light, and I am breaking the ice. Head in the clouds, I am safe and sound. Look out, out of control, watch me rockin' the whole ground shake. There's no escape, got to play as it plays. Watch me, don't touch me, punch me, don't hurt me, feel me, don't push me, thrill me, but don't kill me. I take care of you as hell breaks loose.
A, to?
No to lećmy dalej. Co mówiłeś, że to miejsce ma dla nas wymiar historyczny, tak?
Tak, dzisiaj dużo będzie o historii.
Tak. To wrzesień, rocznica wybuchu wojny.
Tak, też jesteśmy w historycznym miejscu, bo tutaj prowadziliśmy swoje zbiórki drużyn.
Tutaj nasi...
Nie. To wrzesień.
Jeszcze raz. Po prostu TV, odcinek 15, ujęcie 267.
Potem będziesz to ciął.
Zaczynamy jeszcze raz.
Historia od początku, bo dzisiaj historycznie, jak widzicie, jesteśmy w takim bardzo brązowym i drewnianym miejscu.
To jest harcówka, w której Piotrek 57 lat temu zakładał swoją pierwszą drużynę harcerską, 374.
Tak.
krakowską drużynę harcerską Drewniaki.
PZWBK. <laughs> Tak. I dlatego postanowiliśmy, jesteśmy w harcówce i wszystko się dzisiaj będzie kręcić wokół harcówki. I nasz proporcowy Tomasz próbował.
Bo generalnie już się zbliża godzina zbiórki, godzina 17:30 już coraz bliżej, za 10 minut, a proporcowego Tomasza jeszcze nie ma i ciekawe, co on teraz robi.
Jeszcze nie ma. A kominek czeka. Zobaczcie, jak poradził sobie z miejską dżunglą. Przejechał, dotarł.
Przejechał to dobre słowo.
Przejechał.
Zobaczcie świat oczami proporcowego Tomasza.
À des kilomètres de toute frontière, j'ai fait un voyage musico-stellaire à bord du Funky Ship Enterprise dirigé par James Brown et Isaac. J'ai navigué de par l'univers musical, trippant sur une basse, sur un chanteur animal. J'ai donné mes directives, expliqué ce qui me motive. Au commandant de bord, je m'en souviens encore. Donne-moi du son, donne-moi du style, DJ. Donne-moi du son, donne-moi du style et enchaîne. J'ai le nouveau stuff funky original. Donne-moi du son pour faire bouger Paname. Au détour d'une funk héroïde, j'ai réalisé que plus rien n'était rigide. À chaque objet, je lui donnais sa forme. À chaque liberté, je lui rendais son âme. Entre rêve et réalité, entre deux, trois nuances de sonorité. J'ai donné mes directives, expliqué ce qui me motive. Au commandant de bord, je m'en souviens encore. Donne-moi du son, donne-moi du style, DJ. Donne-moi du son, donne-moi du style et enchaîne. J'ai le nouveau stuff funky original. Donne-moi du son pour faire bouger Paname. Détale comme une balle, j'efface mes traces en laissant un tips à la pointe du vice. Je suis funk combat pacifiste. Je combats les inégalités à coups de calligraphie. J'ai le cerveau qui hante à la recherche de mental. J'habite les fleuves pour rester sur les rails. Dans les rythmes, c'est une tonne de rythme qui rentre dans mon crâne et qui dans mes annales. Dans mon astronaute, je connais dans tous les pièges, vagabond dans l'univers, je monte sur des airs de toutes les galaxies. Ma préférée, c'est la funky, tout ce qui trouve sont des bons. C'est vrai que la terre est rond, c'est mon Walkman de la sortie latérale. J'ai la stéréophonie en quête de force de vie. En attendant mon but d'en finir avec mes luttes, je m'installe un microphone et à tête, je donne-moi du son, donne-moi du style, DJ. Donne-moi du son, donne-moi du style et enchaîne. J'ai le nouveau stuff funky original. Donne-moi du son pour faire bouger Paname.
Mamy dla was ciekawą rzecz. Oj, jaka ona jest. Moi drodzy, druh komendant, harcmistrz Paweł Grabka ogłosił pierwszy, znaczy nie wiem, może nie pierwszy, <laughs> miejmy nadzieję, konkurs na logo, nowe logo Chorągwi Krakowskiej.
I ostatni. Miejmy nadzieję, że ostatni.
Jest to niezwykłe wyzwanie. Mamy nadzieję, że ktoś, jakiś grafik, Grzesiek sobie z tym nie poradził, choć jest grafikiem. Grzesiek sobie z tym nie poradził, choć jest grafikiem. Moi drodzy, na stronie Chorągwi zawisnął regulamin tegoż oto konkursu. Wejdźcie, spróbujcie swoich sił, są nagrody do wygrania, a przede wszystkim prestiż, że logo Chorągwi będzie zaprojektowane przez Was.
Więc bierzcie kredki, pędzle, mazaki, markery, photoshopy i wszystkie inne.
Najlepiej komputerowo, tak, komputerowo.
Kredkami też przyjmują, spokojnie.
Komputerowo.
Kredkami też, kredkami też. Jak masz 7 lat i umiesz rysować, narysuj. Druh harcmistrz Paweł Grabka z chęcią oceni twoje prace.
Grześ <laughs> Dobrze, a Grześ zaprosi nas, jak już jesteśmy dla siedmiolatków.
<laughs> Grześ? Tak, dla siedmiolatków. Nie, liczymy na trochę starsze osoby. Słuchajcie, wymyśliliśmy sobie Po Prostu TV, bo jesteśmy dwoma zapracowanymi studentami, czasem bardzo zapracowanymi.
Czasem trzema, może czterema.
Dlatego wymyśliliśmy sobie, że potrzebujemy trochę rąk do pracy i postanowiliśmy uruchomić taki program praktyk dla Was. Więc jeśli chcecie czasem usiąść na naszym miejscu, albo jeśli chcecie pomóc nam w montowaniu filmików, albo jeśli chcecie pojechać z nami na jakąś imprezę i pomóc nam coś sfilmować, bo właśnie to jest to, co Was kręci, bo to jest to, co lubicie robić, to dajcie nam znać, piszcie na naszego maila, napiszcie trochę o sobie, może pokażcie jakieś filmy, które kręciliście, pochwalcie się tym, co robiliście zarówno w ZHP, jak i poza nim do tej pory, a na pewno się odezwiemy i z częścią z Was będziemy rozmawiać dalej. Zaprosimy na praktyki w Po Prostu TV. Taka okazja. Taka okazja.
Nie bójcie się i postarajcie się wysłać, bo naprawdę nie ma się czego bać, a my was może czegoś nauczymy, albo wy nas też czegoś nauczycie.
Tyle zyskać.
TV po prostu @gmail.com TV po prostu @gmail.com.
Adres mailowy jest chyba tu w tej belce.
Za miesiąc też się zobaczymy. Grzesiu, Piotrek, cześć. Po prostu.
Proporcowy Tomasz i kamera GoPro, która rezerwowo jest na wyposażeniu Po Prostu TV.
Yo. Do zobaczenia.
Cześć.